Ta kamera. Okej, proszę Państwa. No, chyba zacząłem tę transmisję w końcu. Widzicie Państwo, to dlatego nie lubię Facebooka. Dzień dobry Państwu, witam Państwa serdecznie.
Godzina 13.
No, godzina 13 zaczęła się, mam nadzieję, że słychać. Niestety nie widzę żadnych możliwości odpowiadania na Państwa pytania, dlatego że o, nie no, widz, nie chcę być widz, nie chcę być widzem. Widzicie Państwo, co tu się porobiło? Widzicie Państwo, co tu się porobiło? Niesamowite. Nieważne, odpowiadam na ten, nie będę odpowiadał na Państwa pytania, bo po prostu nie widzę tego, nie widzę, o co chodzi. Nie chcę tego pulpitu, chciałem zacząć transmisję na żywo, a tak jest. Dobra, koniec. Proszę Państwa, jestem dopiero... Facebook robi wszystko, żeby w tej chwili utrudnić, niestety. Także, szanowni Państwo, chciałem Państwu, chcę z Państwem rozmawiać po prostu tylko i wyłącznie o jednym. Rzadko bywam na Facebooku, nie zwracajcie uwagi na otoczenie, bo to ja już nie nadaję na żywo. Teraz wejdę jeszcze na swój profil, może jakoś na swoim profilu będę mógł Państwa, bo transmituję na żywo. O, może jakieś komentarze będę mógł widzieć. O, okej. Będę mógł widzieć. Szanowni Państwo, chodzi o to, co się stało, proszę Państwa, w Polsce w tej chwili. Otóż, jak wiemy, jest kryzys na granicy. Szanowni Państwo, zacznijmy od tego, że ten kryzys można było dokładnie przewidzieć. To nie jest nic nowego. Przypominam, sprawa najpierw Grecja, potem, proszę Państwa, potem, Szanowni Państwo, sprawa na Węgrzech. Było to samo, później Erdogan i właśnie tutaj dochodzimy do sedna. Erdogan, szanowni Państwo, z informacji, które również podaje prasa, te samoloty, które, proszę Państwa, znajdują się, które przylatują z uchodźcami na Białoruś, są również z Turcji. Ja przypominam, że na początku COVID-a było jakieś 20 tysięcy uchodźców syryjskich na granicy tureckiej i okazuje się, że nagle oni zniknęli, prawda? Ale dobrze, nieważne, już nie zajmujmy się Turcją, nie zajmujmy się tym całym, tym wszystkim. Szanowni Państwo, czy zastanówmy się, co zrobiły rządy węgierskie, rząd grecki i także co zrobili Turcy. Przede wszystkim zarobili na tym kupę pieniędzy, upublicznili to, a przede wszystkim umiędzynarodowili. To można było przewidzieć, że coś się takiego stanie. My chcemy zrobić wszystko sami, wierzymy politykom. Tymczasem, proszę Państwa, ja tak jak napisałem i napiszę, zaraz proszę poczekać, ja sobie może wrzucę, tylko będę musiał wyciszyć całkowicie głos.
To zaraz wyciszę tylko głos w monitorze, bo nie chcę widzieć się, nie chcę słyszeć siebie. No dobra, to nie słyszę siebie, bardzo dobrze. Tutaj widzę lepiej, tu widzę lepiej te komentarze, jeżeli tam są w ogóle komentarze. I proszę Państwa, w tym i co zrobił również w wypadku Gruzji prezydent Lech Kaczyński? Nie pojechał sam, nie walczył sam, tylko upublicznił to i to jest przyczyną, dla którym został tak strasznie znienawidzony przez Unię Europejską. My tymczasem wierzymy, proszę Państwa, my przede wszystkim wierzymy politykom, to znaczy my, nasz rząd uważa, że wypowiedzi oficjalne, bzdurne zresztą wypowiedzi oficjalne Unii Europejskiej, Komisji Europejskich to nas autoryzują. Walczymy, znowu ustawiamy się w pozycji przedmurza, bronimy Unii Europejskiej, pilnujemy zewnętrznej granicy Unii sami. Nie mamy z tego ani złotówki. Znaczy nie wszyscy jako kraj nie mamy na pewno, bo jak wiemy mur ma budować jedna spółka, która niedawno powstała i ktoś na tym zarobi, prawda, te 1,6 miliarda złotych. Trzeba po prostu to upublicznić. Dzisiaj w prasie niemieckiej ukazał się wywiad z Merkel, która mówi, że jej największym sukcesem jest przyjęcie 800 tysięcy emigrantów do Niemiec. To jest raz. Rzecz numer dwa, szanowni państwo. Rzecz numer dwa to jest to, że w prasie niemieckiej ciągle pojawiają się artykuły, które oskarżają nas o traktowanie człowieka, prawa człowieka, brutalne traktowanie ludzi i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także, proszę Państwa, oficjalne słowa polityków są bezsensowne. Tym bardziej, że jakiś komisarz Unii Europejskiej powiedział wprost, że bardzo dobrze, Polska niech broni Unii Europejskiej, ale należy brać prawa człowieka i obywatela. Ja napisałem na Facebooku i to potwierdzam, na ich miejscu ja bym po prostu nie wydawał pieniędzy na ludzi, na broń, na te wszystkie płoty, tylko po prostu podstawił samochody, przewiózł ich pod granicę niemiecką, niech sobie dalej radzą. Zrobił sam to, co zrobił Erdogan, zrobił tam obozy przy granicy niemieckiej. Zobaczycie, jak szybko by Niemcy zmiękli. Tym bardziej, że tym ludziom chodzi głównie o przedostanie się na zachód i to jest oczywiste. Oczywiste, że to jest robione. Sytuacja jest również o tyle niebezpieczna, że za tymi ludźmi stoją, proszę Państwa, uzbrojeni, umundurowani żołnierze białoruscy albo białoruska Straż Graniczna, albo policja. Jeżeli będzie jakikolwiek atak na polską stronę dość groźny, jak Państwo wiecie, to nie jest tak jak na filmach. Kule błądzą. Nie daj Boże, zostanie ranny, uszkodzony, czy w ogóle coś się stanie z jakimkolwiek umundurowanym Białorusinem, zobaczcie, jaka afera będzie.
Bo to nie wymyśliła Białoruś, tylko Putin. Tylko Putin. I każdy z tego korzysta, a my zachowujemy się po prostu jak frajerzy. Jest poważne zagrożenie, bardzo poważne. Uważam, że to jest dopiero początek. Jeżeli mam pytanie do rządzących, dobrze, do Kuźnicy ściągniecie wszystkich, bo nawet o ile z tego, co słyszę, to z tego, co widzę, to nawet WOT już ściągacie i to już Polsaci opublikowali wezwanie, że mają się stawić, tam są strefy, z których mają się wstawić, ile godzin potrzebują na stawienie się w jednostkach macierzystych. I co? A czy wy myślicie, że tylko to jest jedna część grupy? A co zrobicie, jeżeli trzy tego typu grupy, a to jest możliwe, zaatakują jednocześnie? Bo tak, bo to należy traktować jako atak. Co zrobicie? Myślicie, że płot ochroni? Nie, Węgier nie ochronił płot, dopiero interwencja Unii Europejskiej, pieniądze z Unii Europejskiej, które Erdogan zarobił, tak samo i Turcy. Tak to właśnie wyglądało, szanowni państwo. Potem jest jeszcze jedna rzecz. Potem jest jeszcze jedna rzecz w tym wszystkim. Jesteśmy, proszę państwa, nie jesteśmy narodem. Jesteśmy dwoma podzielonymi całkowicie narodami, z których każdy uważa, każda grupa, każda z tych części tego narodu uważa siebie za jedyny prawdziwy naród. To widać. Jeżeli dodamy do tego sytuację wewnętrzną, która się to dzieje, to naprawdę jest bardzo niedobrze, a ustawa 1066 czeka. Nadchodzi 11 listopada. Z informacji, które już dzisiaj nadchodzą, ja o tym będę mówił w radiu o wiele szerzej, widać wyraźnie, że wszyscy dążą, że siły polityczne, tak proszę Państwa, siły polityczne dążą do zrobienia z nas ofiar. Dążą do tego, żebyśmy się po prostu pobili, szanowni Państwo. Żebyśmy się wszyscy pobili, żeby doszło w Polsce do ogromnych niepokojów wewnętrznych i tak może być. I tu zgadzam się z Krzyśkiem Przybylakiem, który już to napisał, że na miejscu tych, którzy organizują cały ten cyrk na granicy i na miejscu Putina i Łukaszenki, zrobiłbym wszystko, żeby kolejne dwie, trzy grupy tej wielkości dotarły właśnie 11 listopada. To dokładnie zdestabilizuje Polskę. Ja już nie pytam, gdzie jest prezydent, bo w takiej sytuacji prezydent powinien natychmiast wystąpić. I to nie jest tak, że prezydent nie ma nic do gadania, bo wobec konstytucji jest zwierzchnikiem sił zbrojnych tytularnym i ma prawo do gadania. Poza tym jest zagrożone bezpieczeństwo kraju, więc prezydent tutaj powinien odgrywać główną rolę i nie patrzeć na siły polityczne, na to, co mówi Terlecki czy inni, tylko zwołać tą radę gabinetową, cokolwiek, sztab kryzysowy Bo to, co zwołano u premiera, nie jest moim zdaniem sztabem kryzysowym, tylko pogaduszkami panów, co zrobić. Niestety. Niestety. Ja, proszę Państwa, mówię to ostatnio coraz częściej w radiu i pytacie mnie, niektórzy z Państwa pytają mnie, jakie jest rozwiązanie. Więc dla mnie w tej chwili rozwiązanie jest jedno. Podstawowe, ponieważ to, którego nie powiem głośno na FB, a o którym sugeruję często w radiu i którego, proszę Państwa, się nie doczekam, tego jestem pewien, nie doczekam się, to jest niemożliwe, w związku z czym proponuję, żebyśmy zrobili wszystko, by zachować swój język i własną kulturę, bo kraj, który nazywamy Polską, będzie krajem dalej tylko i wyłącznie nazywanym Polską, krajem podobnym, polskopodobnym, ale to nie będzie nasz kraj. Naszego kraju już nie ma, szanowni Państwo, przykro mi i wszystko do tego zmierza. Do tego zmierza. Podsumowując, szanowni Państwo, podsumowując, to pytania do rządu. Dlaczego nadal chcecie być sami? Dlaczego nie zastosujecie metody świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego, który umiędzynarodowił konflikt w Gruzji i zmusił Rosję do wycofania się? Dlaczego? Co zrobicie, jeśli nagle okaże się, że w kilku miejscach coś takiego się dzieje, jak dzieje się na Białorusi? Dlaczego nie prowadzicie żadnej polityki międzynarodowej, żadnej międzynarodowej akcji, tak jak to zrobił Erdogan, tak jak to zrobili Węgrzy, tak jak to zrobiła Grecja, bo to jest ta sama sytuacja. Ja przypominam te przebijanie muru w Węgry i Węgry wiedziały, że nie dadzą sobie same rady. Nie chodzi o funkcjonariuszy Frontexu, chodzi o akcję międzynarodową, która naciśnie zarówno na Białoruś, jak i na Rosję. Co zrobicie? Bo to się wszystko, proszę Państwa, rozchwiało niesamowicie. I następne pytanie. Dlaczego doprowadzacie do sytuacji, w której Polacy podzielą się na dwa zwalczające się nawzajem obozy i będą się bić i zabijać? Przypominam również, że w tej sytuacji, jaka jest na tym wąskim pasie granicznym, użycie broni przeciwko emigrantom spowoduje dwie rzeczy. Po pierwsze, ogromną, aż się zdziwicie, reakcję negatywną wobec Polski i to reakcję unijną, głównie niemiecką, to widać po jej prasie. Jak również może spowodować uszkodzenie ciała czy rany jakiegokolwiek białoruskiego żołnierza, czy kto tam jest, czy policjanta, który stoi za tymi, którzy stoją i widać ich w kamerach.
A co spowoduje z kolei nieprzewidywalne wręcz dla nas skutki, oby tylko polityczne. I zobaczycie wtedy, jak wyglądają nasi przyjaciele z Unii Europejskiej. Wszyscy, bo w polityce nie ma przyjaźni, jest tylko pragmatyzm. Przeczytajcie sobie dzisiejszy wywiad z Merkel, może będziecie mogli, proszę Państwa, o tym powiedzieć. Może się coś zorientujecie. Poczytajcie sobie artykuły na temat kryzysu humanitarnego, głównie niemieckie, a także i holenderskie, a nawet nie, w Wielkiej Brytanii to jest mało tego wszystkiego, chociaż to się zdarza, w których wyrzuca się przede wszystkim nie bezpieczeństwo Unii Europejskiej w tych artykułach. Nie, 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 a to jest tylko w tle malutkie takie jedno zdanie, ale przede wszystkim o tym, że Polacy są niehumanitarni wobec uchodźców i traktują ich jak bydło po prostu, łącznie z tym pushbackiem całym. To i nie wrzucicie tego wszystkiego na Łukaszenkę czy na Putina, bo świat was nie będzie słuchał, bo nie będzie słuchał. Musimy sobie radzić sami. To jest raz. I jeszcze jedna rzecz, proszę Państwa, również bardzo smutna. To, na czym się opieramy i te informacje dostarczane są tylko i wyłącznie przez stronę rządową albo przez Białorusinów. Obie strony ewidentnie manipulują. Uważam, że dopuszczenie dziennikarzy i tych wszystkich środowisk chroniących uchodźców, szczególnie tych, którzy są przeciwni, rozwiązałoby sytuację propagandową. Dlatego, że to zrobili również Turcy i to, powtarzam, zrobili Węgrzy. Zrobił to Orban. Wpuścił wszystkie, nawet przeciwne sobie stacje zachodnie, niezachodnie, chińskie, niemieckie, rosyjskie, kto tylko tam chciał. I co się stało? I stało się to, że dziennikarka rządowej stacji, która podstawiła nogę uchodźcy, została skazana przez węgierski sąd. Dlatego, że, proszę Państwa, to jest propaganda. To jest propaganda. I nikt nie zarzuci, że Straż Graniczna manipuluje. Nikt nie zarzuci, że rząd manipuluje, jeśli będą tam inne stacje, bo nie da się, bo ci ludzie, ci dziennikarze również będą zagrożeni i Straż Graniczna, tak jak węgierska Straż Graniczna i policja węgierska, musiała ich bronić przed tymi uchodźcami, którzy uchodźcami nie byli, ale dobrze wytrenowanymi ludźmi, którzy są zaprawieni w tego typu bojach. Zróbcie to. Nie sądzę, uważam, proszę Państwa, że niestety tego nie zrobią. Będą dalej szli w zaparte. To jest ich sprawa. No właśnie. Panie Macieju, nikt, bo pan Maciej mówi, imigranci, płot jest po stronie polskiej zasiekami, kto na tym panuje? Nikt nad tym nie panuje. Po prostu nikt nad tym nie panuje. No. Pani Iwona, do Panie Piotrze, do tego trzeba mieć charyzmę i autorytet. Mamy prezydenta. Pani Iwono, do tego trzeba mieć zdrowy rozsądek po prostu. Zdrowy rozsądek. Nie wiem, może oni atakują, może dlatego prezydenta nie ma, bo jak ktoś napisał u mnie pod postem na Facebooku, już rozmawia w Rumunii na temat ewakuacji przez Zaleszczyki, bo może i do tego dojdzie. Niestety tak jest. Nic na to, proszę Państwa, nie poradzę.
Nic na to nie poradzimy. Sami chcemy. Powiem szczerze, jeżeli ja wyraźnie o tym mówię w radiu, dokładniej, dzisiaj też o tym powiem. My sami do tego doprowadziliśmy i sami chcemy. Jeżeli się mamy tylko i wyłącznie klapki, końskie klapki na oczach, z których jedna klapka jest TVP, druga klapka jest TVN24, to nie dziwcie się, że tak jest. Bo między tym nie ma mózgu. Są tylko klapki na oczach i tak będzie. Przewiduję jednak zaostrzenie tej sytuacji. Chyba rzeczywiście to może zostać skorelowane z niewątpliwymi rozruchami, które szykują się na Marsz Niepodległości, dlatego że dzisiaj sąd odrzucił zakaz organizacji Marszu Niepodległości. Materiały budowlane z Ronda Dmowskiego znikają, pisze dzisiaj Wyborcza. Plac budowy nie zniknie, ale materiał budowlany jest przygotowany, także wszyscy namawiają, obie strony namawiają do walki. Po obu stronach zresztą są fanatycy. Problem polega Polaków na tym, że u nas jedni fanatycy robiący świństwa walczą z drugimi fanatykami robiącymi świństwa. Nie ma żadnej, proszę Państwa, różnicy. Dlatego też pozostaje nam tylko zachować nasz język, naszą kulturę i to jest wszystko. Okej, dziękuję Państwu. Powiem Państwu szczerze, że nie da się nadawać w tej chwili na tym Facebooku nowym i bardzo dobrze, że ja na nim nie nadaję. Przy okazji zareklamuję, zapraszam na swój kanał pod tytułem Wroński na YouTube, gdzie nadaję raz w tygodniu, w czwartek o godzinie 18 polskiego czasu. No i na codzienne audycje wieczorne, czasami poranne, czasami niedzielne i inne w radiu, codziennie o 20:30 jestem, gdzie komentuję. Dziękuję Państwu. No i cóż, do usłyszenia i do zobaczenia.